Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w piątek i zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z Wami. Zaśpiewamy na początku pieśń, myślę, znaną nam wszystkim. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. I być może na pierwszy rzut oka ta pieśń nie pasuje do Ewangelii z dnia, ale myślę, że ona bardzo pasuje, bo Chrystus naprawdę przychodzi i kołacze do naszych drzwi. Czasami to kołatanie może jednak być bardzo takie mocne i konkretne. I o tym powie nam dzisiejsza Ewangelia, ale teraz zaśpiewajmy wspólnie tę pieśń. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Módlmy się. Boże Ojcze, bądź błogosławiony za Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który stoi u naszych drzwi i kołacze i pragnie wejść dzisiaj do naszego serca przez to słowo. Prosimy Ciebie, Panie, o Ducha Świętego, o ducha otwartości, o ducha odwagi, byśmy nie bali się przyjąć tego słowa, które chce nam dzisiaj pomóc, które chce nam pokazać drogę, które chce nas także wezwać do nawrócenia. Ale pamiętamy, Panie, że nawrócenie zawsze jest czymś pięknym, bo prowadzi do spotkania z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Posłuchajmy Ewangelii z dnia. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani i uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Oto słowo Pańskie. No właśnie, słyszymy takie słowo o oczyszczeniu świątyni i być może już niektórzy zacierają ręce, no to wreszcie dołoży Kościołowi. No to wreszcie powie jakieś twarde słowo przeciwko tym wszystkim ludziom, o których słyszymy takie rzeczy w ostatnim czasie. Nic bardziej błędnego, bo to słowo mówi o tobie i o mnie. Także mówi o innych, ale myślę, że przede wszystkim to słowo mówi dzisiaj o nas. I bardzo jest ważne, żebyśmy zawsze słuchali słowa jako czegoś, co jest skierowane osobiście do każdego z nas. Przede wszystkim, że słowo wzywa do nawrócenia najpierw ciebie, a w dalszej kolejności twojego męża, twoją żonę, proboszcza, biskupa i tak dalej. A zatem zobaczmy, Jezus wyrzuca sprzedających ze świątyni, ale to, co jest dla mnie ciekawe, bardzo ciekawe, to jest to zdanie, które wypowiada. Mówi tak. Jest napisane, mój dom ma być domem modlitwy, a wy uczyniliście jaskinię zbójców. Dlaczego Jezus mówi takie rzeczy? O co chodzi z tą jaskinią zbójców? I wydaje mi się, że to nie chodzi o to, że tam była prowadzona sprzedaż. Sprzedaż była prowadzona tak naprawdę od, od, od dawna w świątyni. Dlaczego? Dlatego, że ludzie przybywali z najróżniejszych krajów po to, żeby składać tam w tej świątyni ofiary. No i wiadomo, nie mogli często zabrać ze sobą zwierząt na ofiarę. Jeżeli ktoś mieszkał setki kilometrów od Jeruzalem, no to nie było to takie proste, żeby z wołami, tak powiem, tarabanić się przez całą drogę. I w związku z tym ludzie przynosili po prostu pieniądze i te pieniądze później, za te pieniądze kupowali zwierzęta, które później były ofiarowane w świątyni. Wiadomo, że wokół tego wyrósł cały biznes, także wymiana pieniędzy, coś jakby kantory. Ale wydaje mi się, że Jezus w tej Ewangelii mówi o czymś troszeczkę innym, że nie owa sprzedaż była problemem, tylko problemem było to, co w ogóle w tej świątyni się wtedy działo. Skąd to wiem? Bo jest nawiązanie, bo Jezus tak naprawdę mówiąc o jaskini zbójców, cytuje Księgę Jeremiasza. I myślę, że ówcześni Żydzi doskonale zdawali sobie sprawę z tego, o co Jezusowi chodzi. Jest w siódmym rozdziale Księgi Jeremiasza taki fragment, który zaczyna się mniej więcej tak, że Pan mówi do Jeremiasza, żeby stanął w bramie świątyni i mówił tak. Poprawcie postępowanie i wasze uczynki, a pozwolę wam mieszkać na tym miejscu. Nie ufajcie słowom kłamliwym głoszącym świątynia pańska, świątynia pańska, świątynia pańska. I potem dalej wzywa ich do nawrócenia. To znaczy, tutaj Jeremiasz mówi o ludziach, którzy przychodzili do świątyni i mówili tak. Jesteśmy bezpieczni, bo mamy miejsce, w którym mieszka Bóg i mamy miejsce, w którym możemy składać Mu ofiary. Hurra! Jesteśmy bezpieczni. Bóg nas kocha. Cieszmy się wszyscy, bo Bóg jest z nami. Okej, ale był problem. Był duży problem, bo to się może wydawać wszystko okej. No, idę do kościoła, cieszę się, że Pan Bóg jest ze mną, cieszę się, że otrzymuję błogosławieństwo od Niego dla siebie, dla całej rodziny. Niektórzy czasami przychodzą i mówią, proszę księdza, proszę pobłogosławić mnie i moje dzieci. Fantastycznie, to jest super. Ja bardzo się cieszę, kiedy to mogę robić, ale słuchajcie dalej. Oto wy na próżno pokładacie ufność w zwodniczych słowach. Nieprawda? Kraść, zabijać, cudzołożyć, przysięgać fałszywie, palić kadzidło balom, Balowi, chodzić za cudzymi bogami, których nie znacie, a potem przychodzicie i stajecie przede mną w tym domu, nad którym wzywano mojego imienia i mówicie, oto jesteśmy bezpieczni, by móc nadal popełniać te wszystkie występki. Może jaskinią zbójców stał się w waszych oczach ten dom, nad którym wzywano mojego imienia?
Dlaczego oni uczynili ten dom jaskinią zbójców? Bo przychodzili do świątyni mniej więcej po to. Panie Boże, dziękujemy Tobie, że jesteś z nami, dziękujemy Tobie, że jesteśmy bezpieczni, że nie musimy się niczego bać, bo składamy ofiary, bo jesteśmy pobożni. Dziękujemy Tobie bardzo, Panie, że teraz możemy kraść, cudzołożyć i służyć obcym bożkom. Dziękujemy Ci, Panie, że nam na to pozwalasz. Dziękujemy Ci, Panie, że tak wspaniale nas kochasz. Jezus mówi tutaj o postawie obłudnej, tej postawie, którą Bóg się brzydzi najbardziej. To znaczy, kiedy ja w swoim życiu robię rzeczy złe i później usprawiedliwiam je tym, że jestem pobożny. I to jest problem nas wszystkich. To nie jest tylko problem tych ludzi, którzy dopuścili się na przykład nadużyć seksualnych, bo to jest wtedy oczywiste. Zresztą czasami słyszymy tłumaczenia się na przykład takich księży, którzy dopuścili się takich czynów, którzy potem się tłumaczą w sposób taki bardzo pobożny, tak jakby pokazują, że jak wy śmiecie tak do mnie mówić, ja jestem kapłanem. To jest oczywiste, ale problem jest taki, że to słowo jest do nas dzisiaj. Ile razy tak właśnie było, że popełniałeś różne zło i potem mówiłeś, a i tak mnie Bóg kocha. I tak nic mi się nie stanie, bo jestem pobożny. Ile jest tragedii rodzinnych, że rodzina idzie do kościoła, siada w pierwszej ławce, pięknie wszyscy ubrani, potem wracają do domu i zaczyna się piekło. Cała niedziela zepsuta, bo ojciec krzyczy cały czas, potem pije. Znam takie przypadki, to nie jest nic odosobnionego. Ile razy jest tak, że modlisz się pobożnie w kościele ze złożonymi rączkami i potem wychodzisz i pierwsze co mówisz, zaczynasz krytykować, narzekać na wszystkich, na sąsiadkę, na, na żonę, na rodziców, na teściów, nieważne, na każdego, na, na księży, na biskupów. Ale wcześniej byłeś bardzo pobożny w tej świątyni. Właśnie tego Pan Bóg nienawidzi. Żeby było jasne, nie chodzi tutaj o pobożność, bo pobożność jest czymś bardzo dobrym. Chodzi o tę obłudę, że ja swoją pobożnością maskuję to zło, bo ja nie chcę zobaczyć, że czynię zło. Nie chcę się nawrócić, tylko ja maskuję to zło, które popełniam pobożnością. Jezus mówi, są tylko dwie drogi. Albo świątynia będzie domem modlitwy, albo będzie jaskinią zbójców. Nie ma trzeciej drogi. I to można odnieść oczywiście do Kościoła jako ogólnej instytucji. Można to odnieść do jakiejś wspólnoty, w której jesteś, do parafii. Można to odnieść też do twojego domu rodzinnego, do twojej rodziny, która jest domowym kościołem, a także do twojej, twojego osobistego życia, do twojego serca. Albo dom modlitwy, albo jaskinia zbójców. Nie ma trzeciej drogi.
Czyli teraz jest bardzo ważne, żeby zobaczyć w sobie tę obłudę. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, szczególnie osobom pobożnym, księżom. Tak, jest bardzo trudno zobaczyć obłudę. Ja muszę opowiedzieć krótko tę historię. Jak byłem, jak byłem w Izraelu, to było jakieś dziewięć lat temu. Miałem tam taką posługę w domu dla pielgrzymów. Przyjeżdżali różni pielgrzymi, różne grupy. I między innymi przyjechała grupa księży z diecezji siedleckiej pod przewodnictwem biskupa Zbigniewa Kiernikowskiego. Było to naprawdę niezwykłe spotkanie dla mnie. Ja wtedy tam robiłem za takiego technicznego, który miał po prostu pomagać tej grupie, żeby wszystko działało, żeby był sprzęt liturgiczny na czas. No i jeździłem z nimi autokarem i słuchałem tych wszystkich rzeczy, które były mówione. No i w pewnym momencie biskup, który wziął swoich księży z diecezji po to, żeby, no żeby dać im jakieś dobre słowo, żeby obudzić w nich miłość do Chrystusa, do Kościoła, w pewnym momencie zapłonął gorliwością, tak jak to mówi Pismo Święte, i zaczął wręcz krzyczeć na swoich księży. To było naprawdę poruszające. I mówi tak: bo Pan Bóg chciałby dać ci Ducha Świętego, który powoduje w tobie, tak jak siedmiomilowe buty, że ty dajesz jeden krok, a przebywasz siedem mil, że robisz rzeczy wielkie, rzeczy święte, rzeczy wręcz niemożliwe. Ale ty nie chcesz tych siedmiomilowych butów, tylko siedzisz sobie w tych twoich lakierkach numer czterdzieści cztery i interesuje cię tylko czubek twojego nosa. Co najwyżej twoja parafia cię interesuje, a reszta nie. Ja pamiętam wtedy, kiedy tego słuchałem, pomyślałem sobie, o mój Panie Boże, ale daje czadu. Spojrzałem na swoje buty i mówię, nie są lakierki i są numer czterdzieści trzy, to może to nie jest słowo do mnie. Oczywiście wtedy jako jeszcze seminarzysta widziałem pewne rzeczy inaczej, ale dzisiaj patrząc też na siebie, ja wiem, jak bardzo łatwo jest właśnie zamknąć się w takim swoim światku i nie interesować się tym, co robią inni. Jeżeli jest zło w kościele, to mnie to nie interesuje. Ważne jest, żeby u mnie było wszystko w porządku teoretycznie. Ale to słowo nas zachęca do tego, żebyśmy tak jak Jezus troszczyli się także o nasz Kościół, bo jeżeli widzisz zło w twoim życiu, reaguj, walcz. Jeżeli widzisz zło w twojej rodzinie, zachęcam cię, reaguj na to. Jeżeli widzisz zło w, może u, w twoich duszpasterzach, w twojej parafii, porozmawiaj, zapytaj, zwróć uwagę, zapytaj księdza, czy potrzebuje pomocy może. Nie? Na pewno dużo lepiej jest w ten sposób działać, niż na przykład tylko obgadywać, albo tylko narzekać, albo powiedzieć, ja tu już więcej nie przyjdę. Bo Kościołem, moi drodzy, jesteśmy my wszyscy. To jest bardzo ważne, że Kościołem nie jest tylko hierarchia. Kościołem jesteśmy wszyscy. Jesteśmy mistycznym ciałem Chrystusa. A zatem jeżeli jeden członek cierpi, to cierpią wszystkie inne członki.
Ja myślę, że to słowo nas zachęca do tego, żebyśmy zaczęli tak patrzeć, że zamiast krytykować zło, które widzimy, żebyśmy pytali Pana Boga, co możemy zrobić, żeby temu zaradzić. Może tylko modlić się, może nie ma innej drogi, nie? A może można coś zrobić konkretnego. Ten dom ma być domem modlitwy. Myślę, że to jest też bardzo mocne wezwanie, żeby naprawdę odkryć, że Pan Bóg chce naszej modlitwy, że On potrzebuje przede wszystkim Twojej modlitwy, Twojego nawrócenia. Że w gruncie rzeczy to jest pierwsza rzecz, jaką możemy zrobić, żeby uratować Kościół tak naprawdę i uratować nasze rodziny i nasze życie. Po prostu zacząć się modlić. To jest takie proste. Chcesz z Twojego serca pozbyć się jaskini zbójców? Zacznij się modlić. Chcesz, żeby w Kościele nie było jaskini zbójców? Zacznij się modlić. To jest, myślę, bardzo, bardzo proste, ale też bardzo trudne. Bo rzeczywiście potrzeba dużo pokory, żeby zobaczyć, że ja potrzebuję modlitwy, że ja potrzebuję zaprosić Boga, Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego na poważnie do mojego życia i to się dzieje tylko w modlitwie. Tylko w modlitwie. Moi drodzy, niech te słowa nam dzisiaj jakoś pomogą, niech one nas umocnią do tego, żeby walczyć o życie wieczne dla nas wszystkich. Módlmy się. Boże Ojcze, bądź błogosławiony za Twojego Syna Chrystusa, który mocą Ducha Świętego oczyszcza nas nieustannie i daje nam nawrócenie. Prosimy Cię, Panie, pozwól nam się nawrócić. Niech nasze serce dzisiaj należy tylko do Ciebie. Daj nam modlitwę, abyśmy umieli się modlić, abyśmy uczynili naszą świątynię na nowo domem modlitwy, abyśmy wyrzekli się tej jaskini zbójców, którą nieustannie budujemy. Przyjmij, Panie, także nasze osobiste prośby, które nosimy w sercu na początku tego dnia albo w jakiejkolwiek innej porze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam was serdecznie z Panem Bogiem.